Moim dzisiejszym gościem w programie Siemianowice na obcasach jest kierownik Specjalistycznej Placówki Wsparcia Dziennego dla Dzieci w Siemianowicach Śląskich, pani Teresa Duraj-Stefańska. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Od jakiego czasu w naszym mieście funkcjonuje taka placówka wsparcia dziennego? Może pani tak jakieś ramy czasowe określić?
Państwo, w 1980 roku założony został w budynku przy ulicy Śniadeckiego Dzienny Dom Pomocy Społecznej dla seniorów.
Mhm. Mhm.
Seniorzy przebywali tam w tym domu w godzinach porannych do godziny 12.
Mhm.
W jakimś czasie, dokładnie konkretnej daty nie znam, utworzono tam świetlicę dla dzieci.
Mhm. Nie zna pani. Okej. Mhm.
Początkowo była to świetlica utworzona po to, aby dzieci tam mogły zjeść ciepły posiłek, ponieważ szkoły nie miały kuchni dostosowanych do tego, by mogły gotować obiady. Z czasem to ewaluowało i dzieci mogły tam odrobić lekcje, miały jakieś zajęcia, zatrudniani byli wychowawcy. A od 2010 roku utworzono Dzienny Dom Pomocy Społecznej przy Domu Pomocy Społecznej Sióstr Boromeuszek i seniorzy jakby przenieśli się tam do tego domu nowego utworzonego, a budynek przy Śniadeckiego został w całości przeznaczony już dla dzieci.
Mhm. Tylko dla dzieci jest.
Tylko dla dzieci, także obecnie w świetlicy przebywają dzieci i rano, i po południu. Wcześniej nie było takiej możliwości, ponieważ rano byli seniorzy i tylko były grupy popołudniowe, więc
Mhm. Mhm. Czyli teraz też są zajęcia ranne, tak?
tak, są zajęcia ranne i są to dzieci w wieku 3 do 4 lat, czyli dzieci w wieku przedszkolnym.
Czyli te ranne zajęcia mają właśnie te najmniejsze dzieci, tak?
Dokładnie, dokładnie to są najmniejsze dzieci, a po południu są dzieci w wieku szkolnym.
Aha. Co jest głównym założeniem placówki?
Głównym założeniem placówki jest zapewnienie dzieciom wolnego czasu, żeby mogły miło i fajnie spędzić ten czas.
Mhm.
To jest taki jakby główny cel.
Mhm.
Odnosi się on głównie do tych dzieci w popołudniowej grupie, bo jakby one po lekcjach szkolnych mają ten czas wolny dla siebie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o te maluchy, grupa była tworzona głównie po to, aby rodzice mogli podjąć pracę zawodową, jeżeli nie mieli gdzie zostawić dzieci, a nie były przyjęte do przedszkoli. I dodatkowo też dzieci te mogą nabywać umiejętności takich szkolnych, czyli mają lepszy start później w zerówce i dalszej edukacji.
Mhm. Mhm.
Dzieci te popołudniowe, to tak jak mówię, no, to jest zapewnienie im wolnego czasu, ale też mają możliwość odrobienia lekcji, biorą udział w różnych zajęciach, rozwijają swoje zainteresowania, mają możliwość taką rozwijania swoich zainteresowań.
Mhm.
Czasami też zajęcia się odbywają według ich pomysłu, bo to jest brane pod uwagę, pomysły dzieci.
A jakie to są zajęcia? To są jakieś też plastyczne, czy różne?
Mamy szereg zajęć, tak.
Wszystko, tak?
Zajęcia są plastyczne, techniczne, sportowe.
Mhm.
Wynajmujemy salę z liceum Śniadeckiego raz w tygodniu, gdzie mogą też na sali gimnastycznej, jeżeli jest brzydka pogoda, czy mają jakieś tam zajęcia typowo takie, które się powinny odbywać w pomieszczeniach.
Mhm.
Też współpracujemy z basenem. Obok mamy po sąsiedzku basen, więc raz w tygodniu też korzystamy z basenu.
Mhm. Tak, tak.
Dzieci też uczestniczą w lidze, w takim projekcie Liga Piłkarska, on jest zrealizowany w Katowicach, więc chłopaki tam grają w piłkę, dziewczyny też, bo też w drużynie mogą być dziewczyny.
Mhm.
Też mówiłam, zajęcia plastyczne, techniczne, takie kulinarne.
No to taka... Mhm.
Dzieci bardzo lubią zajęcia kulinarne. Dodatkowo są prowadzone zajęcia logopedyczne od tego roku.
Mhm.
Także dzieci mogą dodatkowo, pracujemy też nad wadami wymowy.
Mhm. Mhm.
Zajęć takich są jeszcze oczywiście profilaktyczne, socjoterapeutyczne, terapeutyczne. Zatrudniamy też psychologa, który pracuje indywidualnie z dziećmi i z rodzinami dzieci.
To jest cała gama, bo wiem, że do tej placówki trafiają też dzieci, które mają ciężką sytuację rodzinną i Państwo w jakiś sposób próbują naprostować tą całą sytuację i żeby ono nie było izolowane, tylko wdrażało się w to życie dorosłe, tak?
No, cała gama. W większości przypadków tak to są dzieci takie, które mają trudną sytuację rodzinną z różnych powodów. Tak,
Mhm. I Państwo dostarczają też taką opiekę nad nimi i aktywność fizyczną i posiłki. Wiem, że też tam też są też kolacje.
tak, otrzymują kolację. Mhm.
Proszę mi powiedzieć, czy coś ten pobyt w placówce daje tym dzieciom? One się czują takie lepsze, bardziej dowartościowane?
Myślę, że tak. Nie wiem, czy to jest kwestia, czy czują się lepsze, czy dowartościowane.
Mhm.
Na pewno jest to miejsce, gdzie mogą spędzić swój czas. Na pewno jest to miejsce dla nich, gdzie zawsze mogą przyjść, nie wiem, czy po pomoc, czy
Mhm.
coś dla siebie biorą. Każdy z nich coś innego, prawda? Jest to też miejsce, gdzie, jak mówię, no, mogą rozwijać swoje zainteresowania, ale też siebie realizować. W większości tych rodzin no, nie stać na różne zajęcia dla tych dzieci. My mamy taką możliwość, żeby przynajmniej część tych zajęć im zaoferować. Też myślę, ważnym takim elementem tej pracy są, też wyjeżdżamy z nimi gdzieś tam, jakieś organizujemy jakieś wyjścia, wycieczki.
Wycieczki jakieś. Mhm.
Dokładnie, jeżeli coś się dzieje też w ramach takich tutaj miejskich różnych imprez, też staramy się te dzieci gdzieś tam zabierać, czasem występują w różnych miejscach, więc mają okazję pokazać się, więc może to też jest dla nich pewnie jakiś sposób.
Mhm. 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 Czyli Państwo ich tak aktywizują do życia społecznego.
Tak, dokładnie, tak, żeby też zobaczyli swoje zdolności, umiejętności, tak jak mówię, no, jest to nakierowane, jest ta praca podejmowana po to, żeby one właśnie były dowartościowane, żeby poczuły się ważne.
Natomiast, no tak jak mówię, no jest to długi, długi proces, żeby dzieci dostrzegły swoje możliwości, umiejętności i czuły się.
Proces. Też jest duża rola wychowawców, prawda, w tej kwestii. Pani zdaniem, jakie są główne założenia wychowawców, jaki wychowawca powinien być, żeby pracować z taką młodzieżą, z takimi dziećmi?
Wychowawca oprócz tego, że pracuje z dziećmi, to też musi umieć pracować z rodzinami, bo my <laughs> oprócz tego, że pracujemy z dziećmi, to równolegle prowadzimy pracę z rodzinami.
Mhm. Mhm.
Praca z dziećmi nie może się odbywać bez chociaż minimalnego wkładu w pracę tutaj rodziców.
Rodziców.
Nie musi to być wielki wkład, minimalny, chociaż no, musi się odbywać ta praca dodatkowa jeszcze z rodzicami. Więc myślę, że taką umiejętność, muszą posiadać taką umiejętność pracy z ludźmi, nie tylko z dziećmi, ale też z dorosłymi, to ważne.
Mhm. Mhm.
A także taką umiejętność dostrzegania problemów tych rodzin, dostrzegania trudności, z jakimi się borykają i też zrozumienia przyczyn, bo to nie jest tak, że ci rodzice z własnej woli mają trudną sytuację, czy te dzieci z własnej woli mają.
Mhm.
To jest szereg przyczyn, które się na to, czynników, które się na to złożyły.
Czynników. Mhm. Mhm.
I myślę, że to takie główne umiejętności, żeby umieć to zobaczyć i
Czyli wychodzicie Państwo naprzeciw rodzicom i pomagacie im,
tak staramy się tak robić, tak pracować.
żeby było wszystko w porządku. Czyli te relacje są jakby poprawne, tak? Z rodzicami, z opiekunami tych dzieci, że chętnie współpracują, czy oni są niechętni.
Jeżeli chodzi o relacje, to nie ma takich, rzadko się zdarzają takie przypadki, żeby rodzice byli jakoś negatywnie nastawieni.
Mhm.
Raczej chętnie korzystają z oferowanych im usług. Jeżeli chodzi o taką współpracę w ramach zmiany tam swojej sytuacji życiowej, czy jeżeli chodzi o poprawę jakby tam swojej sytuacji bytowej, to jest to różnie, tak?
Mhm. Mhm.
Jedni rodzice chcą i chętnie współpracują, inni potrzebują czasu, żeby taką współpracę nawiązać, inni całkowicie odmawiają, nie chcą nic zmieniać i należy uszanować wybór każdego z tych rodziców.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Rozumiem, jak najbardziej.
Oni mają prawo, żeby sobie wybrać, natomiast zawsze wiedzą, jaką pomoc oferujemy, co mogą u nas otrzymać i że zawsze mogą do nas przyjść.
Mhm.
Także to jest...
A dzieci lubią przebywać w placówce?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Czasami to jest tak, że dzieci przychodzą i mówią, że żałują, że placówka na przykład nie jest otwarta w święta i w niedzielę.
Mhm. Bo tak to jest czynna cały rok, prawda?
Zdarzały się... Jest czynna cały rok, tak? Tylko w weekendy jest wolna, no i wiadomo, że w święta, te wszystkie urzędowe święta, to nie...
Mhm. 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 Nawet wakacje jest czynna, czyli...
Tak, wakacje jest czynna, tak. Wakacje, ferie, w każdą przerwę. Jeżeli są przerwy świąteczne w szkołach, to też jest czynna. Natomiast no już te święta, czerwone święta, to...
Mhm. To takie bardzo duże udogodnienie. Rozumiem, to takie też duże udogodnienie dla rodziców, bo wiedzą, gdzie mogą zostawić dziecko i jest pod bezpieczną opieką.
Tak, to myślę, że to jest też dla nich ważne. W tym czasie mogą zająć się innymi rzeczami.
Mhm. A uważa Pani, że taka placówka jest potrzebna w mieście?
Uważam, że taka placówka jest potrzebna w mieście i że zapotrzebowanie jest o wiele większe na takie placówki. Jedna to jest troszkę za mało.
A tak prywatnie, Pani Tereso, o czym Pani marzy obecnie?
Czy marzę? Nie wiem, czy to można nazwać marzeniem.
Albo jakie ma Pani plany?
Nie wiem, czy to można nazwać marzeniem.
<laughs>
Ja to najbardziej marzę o tym, żeby moja rodzina była zdrowa i szczęśliwa.
To takie najprostsze i najważniejsze marzenie.
To są moje najprostsze. A reszta się zawsze ułoży.
Jasne. Życzę Pani wszystkiego dobrego i dziękuję, że zgodziła się Pani wystąpić w moim programie.
Dziękuję również.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.